Nie prowadziliśmy od początku, nie było to łatwe. Pobiegliśmy na tyle, ile mogliśmy w tym momencie. To też była bardzo, bardzo mocna sztafeta, w sensie inne sztafety były bardzo mocne, bardzo mocna seria, było naprawdę trudno. Wiedzieliśmy, że musimy być najmocniejszym już składem. Ja w tej chwili nie jestem jedną z najmocniejszych zawodniczek <laughs> u nas w sztafecie, ale trener postawił na mnie, żebym wystartowała, żebym pokazała, ile jestem w stanie. No i ostatecznie i tak jestem bardzo zadowolona z całej naszej sztafety, z całej naszej drużyny, z Justyny, która troszeczkę nam chorowała, się nie najlepiej czuła, a mimo wszystko pobiegła śpiewająco ostatnią zmianę, dzięki której jesteśmy w finale.
To pokazuje, jak ciężko jest rozpocząć bieg, żeby być w czubie sztafet. Nieważne, czy przeciwnicy są bardzo silni, silni czy słabi. Ten pierwsze okrążenie i połowę drugiego okrążenia trzeba dać z siebie wszystko, żeby wyjść najlepiej na pierwszych trzech pozycjach, co jest, no, jak się okazało, dzisiaj strasznie trudne. Byliśmy bardzo zdziwieni, że odbieramy pałeczkę, ja byłem, mogę za siebie powiedzieć, gdzieś na siódmej pozycji. Było trochę przepychanek, Belg tam trochę próbował mnie omijać, potem mu się udało, ale summa summarum skończył gdzieś tam daleko za moimi plecami. W każdym bądź razie czułem w tym biegu, że chłopaki, którzy biegną przede mną, nie mają tej prędkości, którą ja mogę osiągnąć, ale mimo wszystko warunki nie pozwalały, żeby ich wyprzedzić, żeby się z nimi szarpać na przeciwległej prostej. Myślę, że zostawiłem sobie trochę sił na wieczorny bieg, bo już możemy powiedzieć przecież, że jesteśmy w finale trzecim czasem. Będzie w finale biegała również Natalia, także mamy nadzieję, że tam sekunda na zegarze będzie do zerwania i co więcej mówić, czekamy na finał.
No miałam, jak to u mnie bywa, troszeczkę problemów na ostatniej prostej, ale myślę, że to mnie tylko wzmocniło i wiem, po co tutaj przyjechałam, ile na to musiałam pracować, jakie wsparcie otrzymałam od całego teamu, od drużyny, od najbliższych, od rodziny. Więc cieszę się, że podjęłam taką decyzję, a nie inną, że tutaj jestem, że mam możliwość walczenia. Tutaj cała drużyna pobiegła bardzo dobrze. Ja miałam tą możliwość, że biegłam na ostatniej zmianie i czułam, że będzie dobrze. Dwie drużyny przede mną nie było jakoś super ekstra przede mną. Ja czułam się na tyle mocna, że wiedziałam, że mogę sobie pozwolić na to, żeby uderzyć z ostatniej prostej i walczyć o duże Q. Z tego co pamiętam, to miałam na ostatniej prostej zaciśnięte zęby, więc może moja mina nie była tęga na ostatnich metrach, ale o dziwo bardzo dobrze się czuję. Kolokwialnie mówiąc, nie pospawało mnie, więc ten bieg dodał mi takiej motywacji i wiary w to, że jest dobrze. Przyjechaliśmy po to, żeby walczyć, jakby wyszła ta sytuacja oczywiście zbyt późno, ale to nie jest czas i miejsce, żeby to rozpatrywać, tylko trzeba zmierzyć się z tym i po prostu wyjść z tego obronną ręką. To, że wiedzielibyśmy miesiąc temu, myślę, że zmieniłoby to tylko i wyłącznie mental nasz w głowie, ale pod względem treningowym myślę, że niewiele, dlatego ja tej decyzji nie rozumiem. Ja zawsze staram się wszystko brać garściami, tym bardziej, że na tych mistrzostwach jakby Przerwy pomiędzy jednym a drugim biegiem są dosyć duże. 2 dni to jest naprawdę dużo czasu na regenerację. Oczywiście no dzisiaj 2 biegi, trzeba jakoś temu podołać, ale no, tak jak mówię, to jest moja decyzja, nie chcę się za kogoś wypowiadać i to jest czas, żeby walczyć dalej w sztafecie, a nie rozpatrywać to, co się stało wczoraj.